Zielone iglaki, czyli tuje, te, które są nade mną i koło mnie, czyli żywotniki zachodnie. To najczęściej, najchętniej sadzone rośliny w ogrodzie, zwłaszcza na żywopłoty. U nas także rosną jako żywopłot żywotniki zachodnie. Dlaczego? Dlatego, że rosną bardzo szybko, są gęste, zwarte i w ten sposób zabezpieczają rośliny rosnące w ogrodzie przed zimowymi wiatrami. Tworzą takie miejsce klimatyczne, zaciszne i ciepłe. Tutaj akurat wzdłuż ogrodzenia te żywotniki są nieprzycinane, ale one świetnie nadają się do formowania i do przycinania. Oczywiście mogłam pomyśleć o żywopłocie innym, na przykład z krzewów, ale wtedy nie miałby ten żywopłot tego zadania, czyli nie chroniłby właśnie ogrodu przed zimowymi wiatrami. Te tutaj pozostaną niecięte, będą wysokie. One i tak osiągną swój pewien wzrost i na tym koniec, wyższe już nie będą, za to będą się zagęszczały i będą tworzyły taką barierę przed zimowym wiatrem. Ja, proszę Państwa, nie wierzyłam w prognozy pogody, że zapowiadano spadki temperatury do minus 20 stopni, a dzisiaj o poranku u nas jest minus 11, a więc jest bardzo zimno jak na połowę marca, ale mam nadzieję, że już będzie trochę cieplej, no przynajmniej powinno być. Ale wracając do żywotników zachodnich, to jest odmiana szmaragd, bardzo popularna odmiana, ponieważ jest ona zielona cały rok, zwłaszcza zimą, igły jej nie brązowieją, a u innych odmian zdarza się i jest to bardzo częste, że właśnie igły robią się brązowe. Był nawet taki czas na samym początku, raz wszyscy zalecają, żeby kupować takie preparaty chemiczne, które zapobiegają brązowieniu igieł. I rzeczywiście ja wówczas jeszcze skusiłam się na taki preparat i muszę Państwu powiedzieć, że to absolutnie w moim przypadku nic nie pomogło, nie zdało egzaminu. Napchałam tylko do gleby jakiegoś świństwa, a igły i tak brązowe były, także absolutnie przynajmniej ja uważam, że nie ma sensu. Jedynie co można zrobić, aby iglaki nam nie przemarzały, nie zasychały, to trzeba je oczywiście podlewać, jeżeli nie ma ujemnych temperatur. Bardzo mocno podlewać tak, aby one miały wodę przez całą późną jesień i zimę i wówczas będą ładne. Oczywiście troszeczkę igły będą brązowe, ale jeżeli Państwo kupią odmianę szmaragd, to igły brązowe nie będą. Ona jest bardzo taka ładna, zielona.
Mamy również po drugiej stronie ogrodu żywotniki zachodnie szmaragd, które ja przycinam, ponieważ jest tam droga i żeby słońce dochodziło, oczywiście zwłaszcza zimą, padało na drogę, żeby ona szybciej odmarzała, tam iglaki są przecinane. Natomiast poza tym wszystkie pozostałe trzy strony ogrodu, tak bym to nazwała główne, są obsadzone wysokimi tujami. Tuje, żywotniki przy drodze przycinam jednakowo, w miarę możliwości staram się równo, ponieważ przycinam takimi nożyczkami, ale jak na razie jest mi bardzo wygodnie tymi nożyczkami. I przycinam od wiosny tak gdzieś do początku września, kilka razy w sezonie, żeby nadać im jednakowy kształt. Oczywiście z takich żywotników można sobie formować różne bardzo ciekawe kształty, ale tutaj uznaliśmy, że przy drodze najlepiej będzie, jeżeli będzie z nich żywopłot równy i jednakowy. A takimi nożyczkami tnie się nawet bardzo dobrze. Jest to praca cicha, nie trzeba prądu, nie trzeba tutaj paliwa żadnego. Przynajmniej na razie wykonuję to nożyczkami. Jeżeli kiedyś uznam, że zajmuje mi to za dużo czasu, czy jest to za ciężka praca dla mnie, to wówczas rozejrzę się, aby kupić sobie jakiś wygodny sprzęt. No na pewno to nie będzie nic kablowego, ponieważ ja bardzo nie lubię urządzeń w ogrodzie z kablami. Dlaczego? Dlatego, że jest dużo roślin i po prostu one się bardzo szybko niszczą, gdy ja z kablem chodzę z każdej strony w kółko. No raz, dwa razy się zdarza, ale na trzeci raz. Nie należy się martwić, że żywotniki teraz przecinane wczesną wiosną przemarzną. One nie przemarzną, są bardzo odporne na przemarzanie. Można je już przycinać.